Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Uberstrike, kanał od gracza dla graczy i dzisiaj przechodzimy do kolejnego odcinka z serii Najlepsze okręty na szóstym tierze. Tym razem bierzemy się za okręty podwodne. I to może być troszkę śmieszny materiał pod jednym względem, dlatego że na szóstym tierze posiadamy tylko 3 okręty podwodne, którymi można grać. Są to okręty oczywiście drzewkowe. Niektórzy mogą powiedzieć, że na szczęście posiadamy tylko 3 okręty podwodne, inni mogą nad tym ubolewać, ale warto by było podejść do tego tematu rzeczowo i konkretnie, tak jak robiliśmy to w poprzednich odcinkach, gdzie omówiliśmy sobie niszczyciele, krążowniki, pancerniki, lotniskowce i oczywiście w jakiś sposób ukategoryzować, prawda, te nasze 3 okręty podwodne, które posiadamy. Tak też zapraszam dzisiaj na ten materiał, w który no dosyć szybkim tempie porozmawiamy sobie o 3 podwodniakach i postaram się Wam powiedzieć, który według mnie zajmuje miejsce trzecie, drugie i pierwsze, czyli którym warto rozpoczynać przygodę, ale być może niekoniecznie później jest tak łatwo. Dlatego zapraszam serdecznie, jeżeli nie oglądaliście jeszcze dotychczas materiałów, które Wam już wymieniłem, czyli najlepsze okręty, prawda, w danych kategoriach na szóstym tierze, zapraszam, wszystkie linki są u góry, a ewentualnie zapraszam do siebie na playlistę właśnie na YouTubie. A my nie przedłużajmy i dzisiaj peryskop w górę, moi drodzy, i zobaczmy, co tam w tych podwodniaczkach na szóstym tierze słychać. Ok, jesteśmy przy naszym rankingu. Tak jak powiedziałem, okręty drzewkowe tylko i wyłącznie, okręty podwodne poziomu szóstego, dlatego że na tą chwilę, kiedy nagrywam ten materiał, posiadamy tylko 3 te okręty, nie posiadamy, prawda, żadnych dodatkowych premek, więc to będzie dosyć szybki, sprawny odcinek. Były plany, że będą wchodziły okręty radzieckie podwodne, ale jak na razie te plany zostały wstrzymane. Nie mamy na ten moment żadnych informacji co i jak. Tak też na razie bazujemy tylko na Brytyjczyku, amerykańskim okręcie podwodnym i Niemcu. Trzecie miejsce Undine, czyli brytyjski okręt podwodny. Czym się charakteryzuje i dlaczego zajmuje trzecie miejsce? Już do tego przejdziemy. Rozmieszczenie pancerza w ogóle będziemy sobie pomijać w przypadku okrętów podwodnych, bo u nich to wszystko albo wchodzi na wylot, albo pociski odłamkowo burzące robią im sieczkę. Żywotność to jest dosyć istotne. Undine posiada 9600, najmniej w stawce, to jest bardzo ważne. Mimo tego, że nie należy do okrętów dużych, to warto brać pod uwagę to, że i tak łatwo go dosyć trafić, bo wiecie o tym dobrze, że bomby głębinowe dla okrętów podwodnych są śmiercionośne, a jeżeli ktoś dobrze strzela z obeków, a wy jesteście na peryskopówce, no to też raczej jakieś obrażenia możecie dostać.
Artyleria, moi drodzy, dodatkowa, tutaj macie sekundarkową jedną lufę strzelającą co kilka sekund, co 5 dokładnie, na zasięg 4 km, więc jeżeli Wam się uda coś tam zatopić to sekundarką, to naprawdę możecie to sobie w CV wpisać do następnej pracy, ale jak to się mówi, zawsze może tam jeden strzał na jakiś czas ta sekundarka z 4 km odda raczej nieco bitwę, ale warto wiedzieć, że coś takiego jest. Macie też oczywiście sonar 10-kilometrowy, to jest najważniejsza rzecz, która tutaj jest w tym sonarze. Czas przeładowania 6,5 sekundy. Torpedy, moi drodzy. I tutaj dochodzimy do tego najważniejszego elementu tego okrętu podwodnego, dlatego że torpedy macie 10-kilometrowe o dosyć dobrym czasie przeładowania, bo 45 sekund, ale problem w tym jest, że to jest jedna, co prawda szóstkowa, ale wyrzutnia dziobowa. Tak też jeżeli Undinem chcecie torpedować, no to torpedujecie tylko i wyłącznie z dziobu, nie macie ani jednej torpedy na rufie. Jest to dosyć duży minus, dlatego że po pierwsze uczymy się w tym momencie grać na okrętach podwodnych, więc Undine nie należy już do okrętów podwodnych, które są proste, nawet do nauki, więc musicie ustawiać się tylko i wyłącznie dziobem. To jest dosyć skomplikowane, dlatego że przeważnie kiedy gramy okrętami podwodnymi na samym starcie, no to potrafimy zapędzić się gdzieś w kozi róg, że tak powiem, i zostać rozstrzelanym, a ta torpeda z rufy mogłaby nam pomóc nawet w walce przeciwko innym okrętom podwodnym. Idąc dalej oczywiście za tym tokiem myślenia, Undine nie należy też prosty, dlatego że też balansować trzeba pomiędzy manewrowością, zanurzaniem i tym, jak się obrócić, żeby te torpedy dobrze przeciwnikowi władować. Dlatego między innymi Brytyjczyk znajduje się na trzecim miejscu. Zdolność wynurzania tutaj 330 jednostek, manewrowość, moi drodzy. Prędkość maksymalna okrętu to 20 węzłów. Na powierzchni ten okręt jest dosyć wolny. Dokładnie jest najwolniejszy z tych trzech, ale o wiele lepiej radzi sobie pod wodą, bo tutaj mamy 16 i on należy już do najszybszych okrętów pod wodą. Warto to brać pod uwagę. To jest taki duży plus dla niego, jeżeli chcecie się obracać też pod wodą, bo i czas przestawiania steru i obroty, prawda, tutaj manewrowość pod wodą jest całkiem, całkiem fajna. Kamuflaż też dobry, bo 5,5. No jest małym okrętem podwodnym, więc warto sobie mniej więcej przyswoić te jego cechy. Oczywiście tutaj wszystkie perki są porobione po to, żeby jak najdłużej postać. Na szóstce nie brałem żadnych legendarnych, że tam powiem, dodatkowych perków. Tu można brać modyfikację detektora, ale można też brać modyfikację grupy naprawczej po to, żeby jak najdłużej nim ustać. Jeszcze jeżeli nie wiecie, to uzbrojenie główne to torpedy tylko i wyłącznie naprowadzane akustycznie. Pamiętajcie, że torpedy naprowadzane akustycznie możecie, że tak powiem, naprowadzić sonarem, ale nie musicie.
Jeżeli nie zrobicie tego, przeciwnik nie będzie wiedział, gdzie wy jesteście, czyli nie pojawi się was znacznik na powierzchni wody, jeżeli, że tak powiem, puszczacie torpedy i sonar spod wody. A jeżeli to zrobicie, no to raczej spodziewajcie się jakiegoś sympatycznego nalotu bądź zrzutu bomb głębinowych w waszym kierunku. Bądź ktoś tam zacznie płynąć, prawda, zainteresuje się wami. Dodatkowa opcja jest taka, że macie limitowany hydrolokator, który przeładowuje się co 30 sekund. I dlatego między innymi Undine zajmuje zaszczytne trzecie miejsce wśród obecnie dostępnych nam okrętów podwodnych na szóstym tierze. Przejdźmy do numeru 2, który, no właśnie, różnice pomiędzy dwójką a jedynką są nieduże, ale warto je podkreślić. Numerem 2 jest cachalot, czyli amerykański okręt podwodny szóstego poziomu. Okręt, który, moi drodzy, według mnie zasługuje na to drugie miejsce, gdyż minimalnie jest, no według mojej opinii, tak jak mówię, to subiektywna opinia, troszeczkę gorszy od U-69. Ale dlaczego cachalot na drugim miejscu? Już przejdźmy do tego. Bardzo konkretna pula wytrzymałości, 14 tysięcy, prawie dwukrotnie więcej od Undina. To może mieć duże znaczenie, kiedy między innymi wpakujecie się w tarapaty. Ta żywotność na pewno Wam się przyda. Artyleria po podobnej charakterystyce jak u Brytyjczyka. Dodatkowo macie sonar, który przeładowuje się co 7,5 sekundy, tu chyba sekunda różnicy i maksymalny zasięg 10 km sonaru. Torpedy tutaj są o wiele lepiej rozlokowane i bardzo przyjemnie. Macie 4 wyrzutnie z przodu na dziobie i 2 wyrzutnie na rufie, więc możecie tutaj sobie potorpedować z rufy, z dziobu. Jest łącznie 6 torped, tyle samo, ale zawsze macie tą alternatywę, że coś tam z tyłu też można przytorpić. Te torpedy to oczywiście torpedy 10-kilometrowe, które no, mają prędkość 86 węzłów. Nie powiedziałem o prędkości przy Undinie, to też jest istotne, bo te torpedy są 75-węzłowe. Więc tutaj cachalot ma o wiele szybsze torpedy, które zadają bardzo podobne obrażenia 7800. Przechodząc dalej, moi drodzy, zdolność zanurzania 170 jednostek, czyli troszkę gorzej. Manewrowość na powierzchni bardzo dobra, 28 węzłów, promień skrętu spory, po 430, no zresztą jest dużym okrętem podwodnym w porównaniu do Brytyjczyka, ale manewrowość pod wodą gorsza, no wiadomo, to trzeba czymś odbić tą jego wielkość i kamuflaż też bardzo słaby, bo 6,3 km, 6,4, przepraszam, jest to oczywiście związane z jego wielkością. Wyposażenie identyczne prawie tak jak na Undinie, dokładnie identyczne. Można tutaj ewentualnie, tak jak mówię, też modyfikację detektorów okrętów podwodnych wziąć, ewentualnie wziąć sobie tutaj też modyfikator grupy ratunkowej.
Tutaj też jest bardzo istotne, że posiadacie też torpedy naprowadzane akustycznie, więc jeżeli chcecie, używacie sonaru i macie grupę naprawczo-ratunkową, nielimitowany hydrolokator, gdzie w przypadku Undina jest limitowany. Więc tutaj przeładowuje się co prawda dłużej, bo 51 sekund, ale jest nielimitowany. No i dodatkowo trzeba powiedzieć, macie detektor okrętów podwodnych i wzmocnienie przekładni steru, czyli czas przestawiania steru głębokości i prędkość wynurzania i zanurzania zmniejszona o 20% przez 30 sekund. Dwa ładunki, można to wzmocnić. Przydaje się, kiedy kaszalotem trzeba, że tak powiem, dać drapaka, uciec albo na przykład błyskawicznie ustawić się. Chociaż przeważnie ja na przykład używałem tego do uciekania. Tak też cachalot według mnie zasługuje na drugie miejsce, dlatego że gra się nim dosyć przyjemnie. Trzeba pamiętać przede wszystkim o jego kamuflażu, ale no jeżeli będziecie tego pilnowali, to na pewno pozwoli Wam to dobrze torpedować, no i troszeczkę przetrwać, bo żywotność 22 punkty to jest dobra żywotność, która pozwoli Wam dłużej popływać, no i przede wszystkim potestować sobie, co tam możecie. No i przejdziemy teraz na, moi drodzy, miejsce numer 1. Dlaczego U-69? Bo już raczej wiecie, kto znajduje się. Znajduje się właśnie na miejscu pierwszym. Oto i on, moi drodzy. U-69. Można powiedzieć legenda, jeden z najbardziej charakterystycznych okrętów podwodnych tamtej epoki. No i przede wszystkim niemiecki U-bot. Dokładnie. Żywotność, moi drodzy, to 11 500, czyli środek stawki. Troszkę mniej od Kaszalota, troszkę więcej od Undina. Artyleria dodatkowa oczywiście to 88 mm, strzelające co na 4 km, ale uszkodzenia już 2000, więc jak ktoś wejdzie przez przypadek w tą waszą artylerię, no to może co nieco dostać. Sonar. Moi drodzy, mamy tutaj czas przeładowania sonaru 6,5 sekundy, czyli najszybszy i największy zasięg sonaru, 11,5 km. To jest bardzo fajna rzecz, jeżeli używacie sonaru, uczycie się, to na pewno przyda Wam się to. Torpedy też macie jedną wyrzutnię na rufie, ale macie o jedną wyrzutnię łącznie mniej. Zadajecie prawie identyczne uszkodzenia od torped, tak jak cachalot, też 7,5 tysiąca około, tam różnice są dosłownie groszowe. Przeładują się torpedy co 50 sekund, czyli najdłużej w tym momencie, ale macie zasięg torpedy 11 km, więc mimo tego, że ona ma 77 prędkości, no to 11 km może ta torpeda sobie płynąć.
Zdolność zanurzania, moi drodzy, to 253 jednostki, czyli dobra i można tutaj powiedzieć, że ten podwodniak należy do naprawdę okrętów, które potrafią zniknąć i troszkę popływać pod powierzchnią wody. Manewrowość pod wodą, przepraszam, manewrowość ogólna to 28 węzłów. <clears throat> Nie różni się ona zbytnio na powierzchni wody od kaszalota i tak samo nie różni się pod wodą, bo też 13 z groszami, czas przestawiania steru 6 sekund i prędkość wynurzania 2,7. Tutaj, przepraszam, zdolność 253, manewrowość na powierzchni wody to 370, czyli jesteście bardziej mobilni na powierzchni niż cachalot. Trzeba to też brać pod uwagę. Okręt jest o wiele też mniejszy, jeżeli patrząc w ten sposób, niż cachalot. Sama bryła jest taka troszkę mniejsza, ale no nie oszukujmy się, jeżeli Was znajdą i trafią, to raczej też Was zaboli. Między innymi warto brać też to pod uwagę, bo macie kamuflaż w środku stawki, czyli pomiędzy Undinem a kaszalotem. I czy te wszystkie rzeczy, jak na razie, które U-69 ma, stawiają go na, że tak powiem, piedestale na pierwszym miejscu? Jak na razie tak. Przede wszystkim macie dobrą możliwość zniknięcia, czyli dobry kamuflaż, dobry zasięg torped, o fajnych obrażeniach, normalnym czasie przeładowania. Tutaj nie zwracałbym aż tak bardzo na to uwagi, ale przede wszystkim pomoże Wam też tutaj wyposażenie. Nie oszukując się, możecie zrobić to też tak samo jak w przypadku poprzednich okrętów. 4 teperki, które tu widzicie, ewentualnie wybrać sobie dodatkowe na pierwszym bądź trzecim slocie. Torpedy i sonar, tak jak już mówiłem, macie tylko i wyłącznie akustyczne. Możecie używać sonaru, nie musicie. Jeżeli będziecie czuli się pewnie, nie musicie go używać, będziecie wtedy niewykryci i przede wszystkim poćwiczycie sobie też torpedy, prawda, nie naprowadzane akustycznie. I macie tak samo jak w przypadku kaszalota grupę naprawczo-ratunkową. Macie też hydrolokator, który jest nielimitowany, ale czas przeładowania jest dosyć długi, trzeba brać to pod uwagę. Macie detektor okrętów podwodnych, który też jest nielimitowany, ale o dosyć długim czasie przeładowania. I jako dodatkowa zdolność to rezerwowa jednostka akumulatorowa. Pozwala Wam ona w danym momencie, że tak powiem, zatrzymać, czy wydłużyć możliwość przebywania pod wodą o te dodatkowe 2,30 sekund. To czasami jest bardzo istotne, bo dzięki temu pod wodą będziecie mogli oddalić się o te 13 węzłów dalej, prawda, od przeciwnika, od zagrożenia, wynurzyć się dalej. Tak też ma to znaczenie. Na pewno U-69 zagrałem najwięcej bitew. Nie są to jakieś wielkie bitwy, nie jest to jakiś genialny okręt podwodny, ale na pewno mimo tego, że posiada słabsze uzbrojenie torpedowe, bo jedną torpedę mniej ogólnie posiadamy niż Undine i cachalot, to potrafimy U-69 pojawiać się i znikać i dzięki temu robić, ale to robić bardzo dużą różnicę. Na początku, kiedy był tylko U-69 i cachalot, to według mnie o wiele lepiej grało mi się U-69. No właśnie, potem się to troszkę zmieniło, bo na ósemce grało mi się o wiele lepiej amerykańskim okrętem podwodnym. Nie, przepraszam, na dziesiątce lepiej mi się gra amerykańskim okrętem podwodnym, ale na przykład na ósemce jeszcze dalej na pierwszym miejscu jest, a to tu się dowiecie kto. Nie będę spoilerował. Moi drodzy, tak wygląda mój ranking okrętów podwodnych. Dokładnie ja w ten sposób bym to umieszczał na ten moment, kiedy rozpoczynacie swoją przygodę i na ten moment, kiedy mamy 3 podwodniaki w grze, że tak powiem. Więc jeżeli materiał spodobał Wam się, no to zapraszam do siebie na dłużej, na kanał, prawda, od gracza dla graczy. Zapraszam także na streamki, które odbywają się na Twitchu. No i na sam koniec dodam, że jeżeli jeszcze raz, drogi widzu, nie oglądałeś poprzednich zestawień, najlepsze niszczyciele, najlepsze krążowniki, najlepsze pancerniki, najlepsze lotniskowce na szóstym tierze, to wszystko dostępne jest na YouTubie. Ode mnie tyle. Miłego oglądania i już ten peryskop chowamy na dzisiaj. Hej, hej!